Naprzód Zawada to klub, który od tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku wychowuje kolejne pokolenia sportowców. Tu sport to coś więcej niż trening. To pasja, przyjaźnie i wspólne przeżywanie emocji. W naszym klubie każdy znajdzie coś dla siebie. Od łucznictwa, przez sztuki walki, aż po piłkę nożną. To miejsce, gdzie dzieci uczą się współpracy, młodzież dyscypliny, a dorośli spełniają swoje sportowe marzenia. Poznajcie bliżej nasz klub. Trenujemy najlepiej. Przyszłość należy do nas. Naprzód czterdzieści sześć Zawada. Łucznictwo.
Nasz klub funkcjonuje od trzech lat. Organizujemy zawody łucznicze, na które już teraz przyjeżdża około pięćdziesiąt osób z całego rejonu Śląska, a nawet z Polski. Strzelamy w kategoriach przeważnie zawodów trzy D, czyli strzelając do figur zwierząt wykonanych z gumy. Mamy łuki bloczkowe oraz łuki klasyczne. Każdy rodzaj łuku podlega pod inną kategorię. Staramy się, aby każdy mógł znaleźć w naszym klubie to, co mu najbardziej pasuje. Strzelanie z łuku bardzo rozwija koncentrację i bardzo pomaga w skupieniu się. W-, wymaga też olbrzymiej precyzji, przez co wszyscy, którzy trenują, muszą, e, wykazać się dużym, dużą cierpliwością.
Podsumowując, łucznictwo to sztuka koncentracji i precyzji. Uczy cierpliwości, rozwija koordynację i wzmacnia całe ciało. To nie tylko sport, to droga do wyciszenia i pokonywania własnych ograniczeń. Cel jest zawsze w zasięgu, wystarczy po niego sięgnąć. Klub Sztuk Walki Sanda.
Najgorzej jest zacząć, ale każdy krok zostawia ślad, pamiętajcie. Co trenujemy? Trenujemy kickboxing, sandę, K jeden, treningi samoobrony. Prowadzimy seminaria sportowe z różnymi mistrzami świata, takie jak Diablo Włodarczyk, czy tam Różalski Marcin. Sztuki walki to nie agresja, to dyscyplina, kształtowanie samego siebie przede wszystkim, swojego ciała i panowanie nad samym sobą. Zapraszamy.
Tutaj nie liczy się tylko walka, liczy się droga, którą przechodzisz każdego dnia. Trening rozwija siłę, wytrzymałość i pewność siebie, a jednocześnie uczy szacunku i współpracy. Na macie uczysz się pokory, dyscypliny i odwagi, które zostają z tobą na całe życie. Każdy trening to krok naprzód, w stronę siły, charakteru i własnych marzeń. Piłka nożna.
Jeszcze pracujemy, jeszcze. Dawać, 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 Antonio. Końcówa została, jeszcze. Brawo, Alan.
Dla dzieci to nie tylko sport, to nauka współpracy, radość, wzajemne sukcesy i porażki, budowanie przede wszystkim ich charakteru. My jako trenerzy jesteśmy tu po to, żeby im pomóc, po to, żeby zbudowali na, na, na tyle silne charaktery, żebyśmy się cieszyli z tego, że któryś z tych dzieci, które są za mną i na tym boisku, kiedyś będzie odnosił wielkie sukcesy, a my jako trenerzy dołożyliśmy małą cegiełkę do, do jego rozwoju i budowania charakteru.
Naprzód Zawada to klub z tradycją, przede wszystkim z sercem, daje ludziom przestrzeń do rozwoju osobistego, a także do rozwoju piłkarskiego.
W dzisiejszych czasach jest to odskocznia od tych wszystkich komputerów, telefonów i tak dalej. No, fajna rywalizacja, e, która po prostu uczy tych dzieciaków funkcjonować w grupach, a wiemy, że w przyszłości będzie to bardzo, bardzo im potrzebne, żeby funkcjonować w dorosłym życiu.
Dlaczego Naprzód Zawada? Myślę, że stworzyliśmy takie środowisko, które sprzyja dzieciakom. Mamy bardzo dobre warunki do przeprowadzania zajęć treningowych, a dla nas przecież przede wszystkim zaszczepienie w nich chęci do uprawiania sportu. Myślę, że wszyscy ludzie, którzy są tutaj z Zawadą związani, od drużyny seniorskiej po najmłodszą naszą grupę, e, wiedzą, czego chcemy. Chcemy stworzyć miejsce przyjazne dla dzieci, które będą tutaj uprawiały sport, ale również dobrze się czuły i miło spędzały czas. A przy okazji wychować małego piłkarza.
Razem tworzymy drużynę. Razem zwyciężamy. Naprzód Zawada to rodzina. Rodzina, do której każdy może dołączyć. Zapraszamy. Razem zbudujemy przyszłość. Trenujemy najlepiej. Przyszłość należy do nas.